To nie jest kolejne szkolenie dla DJ-a weselnego prowadzone zza biurka.
Schowajmy projektory, flipcharty i skrypty na bok.
Zapraszamy Cię na innowacyjne szkolenie, któremu przewodzi zasada: możesz coś trzy razy powiedzieć, a wystarczy raz zobaczyć, żeby zrozumieć.
Więc zapraszamy Cię na wyjątkowe, pierwsze, najbardziej praktyczne szkolenie w Polsce.
Biorąc w nim udział, pojedziesz z nami na prawdziwe wesele, poznasz prawdziwe pary młode i przede wszystkim zobaczysz, jak w praktyce prowadzimy imprezę od początku do końca.
Nie będziemy Cię mamić teoriami, wyidealizowanymi tezami i obrazem tego, jak prowadzimy wesela.
Zobaczysz nas w akcji, poznasz nasze sprawdzone patenty na rozkręcenie imprezy.
Będziesz mógł zobaczyć z bliska, gdzie przykręcona jest najdrobniejsza śrubeczka, dokąd prowadzą wszystkie kabelki.
Dowiesz się, czym wozimy sprzęt, jak zwijamy kable, jak porządkujemy ekwipunek, tak aby montaż i demontaż przebiegał sprawnie.
Posłuchasz naszego repertuaru, dowiesz się, jak czytać dynamikę tłumu, jakie techniki miksu i doboru repertuaru sprawdzają się na weselach, które warto stosować, a które nie.
Oświetlenie, nagłośnienie, zabawy integracyjne, tańce animacyjne, konferencjerka, nowoczesne oczepiny i właśnie tego wszystkiego dowiesz się w jeden wieczór, w jedną noc, a o poranku wyjdziesz z garściami przydatnych informacji, które dużo łatwiej zapadną Ci w pamięć niż przy tradycyjnej formie szkolenia.
To szkolenie to inwestycja, która zwróci się już przy pierwszej okazji, a doświadczenie i wiedza będzie procentować na lata.
Biorąc udział w naszym szkoleniu, zyskasz niezbędne informacje techniczne dotyczące doboru, konserwacji, obsługi sprzętu DJ-skiego.
Dowiesz się, jaki konkretnie repertuar sprawdzi się na przyjęciach weselnych.
Jak mówić, co mówić, żeby wprowadzić gości w dobry nastrój.
Jak być wodzirejem przewodnikiem grupy.
A przede wszystkim nabierzesz pewności siebie, dzięki czemu Twoje relacje z klientami wejdą na wyższy poziom.
Otrzymasz też certyfikat potwierdzający Twój udział w szkoleniu.
Z racji tego, że pracujemy na żywym organizmie, terminy, jak i miejsce szkoleń będą różne. Z pewnością dopasujemy coś specjalnie dla Ciebie.
Więc nieważne, czy dopiero chcesz pracować jako DJ wodzirej na weselach, czy jesteś już w branży od kilku lat czy dekad, to szkolenie zapewni Ci nową wiedzę, nowe umiejętności i pozwoli zarobić na swojej pasji.
A może w niedalekiej przyszłości planujesz zorganizować swoje własne wesele i szukasz inspiracji albo chcesz zobaczyć, jak to wszystko wygląda od kuchni. To szkolenie także jest dla Ciebie.
Zgłoszenia możecie dokonać na naszej stronie internetowej w zakładce Kontakt.
Nabór trwa cały czas, więc jeśli ten film jest dostępny w internecie, to znaczy, że czekamy na Ciebie, nawet jeśli oglądasz go kilka lat od publikacji. Zapraszamy!